Hej, witajcie tej strony, dzisiaj będziemy grać w Fall Guys! Kolejny dzisiaj nagrywam w dniu odcinek. Dzisiaj nagrywam Fall Guys. Dobra, zostawcie łapkę w górę i suba, bo lecimy z tym koksem w tamtym filmiku, który przed chwilą nagrywałem, przegrałem, a wy to widzieliście, myślę, że parę dni temu, bo ja to będę robił na zapas. Ale to trudny temat. Zrobię na przykład, będzie opis, na przykład będzie będziemy robić w opisie na zapas. Ten film będzie, to będą filmy na zapas, ale w sumie nie będę robił. Będę robił, ale nie będę. O, duo! Jedziemy. Dobra. To my mamy tutaj duo. No okej. 31 punktów. Ja nawet nie wiem, jak się gra w te duo. No to no. Nauczcie mnie. Bo to gra punkty, to będziemy grali więcej czasu. Ja się interesuję, no bo takie... Co jest? Ja myślałem, że solo będziemy tu grać, ale no. Ojej, nowa gra. Dobra, możecie się pożegnać. Możecie pożegnać, że będzie ten długi film. <laughs> Mam nadzieję, że będzie długi.
Ja chyba... Nie, to stara mapka. Tak, to stara mapka. No stara to mapka, a ja nigdy w to nie grałem. Pyk, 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 pyk. Okej. Dobra.